Slowly kisses passing by the river.
Cześć Wam, cześć Wam, witam w następnym filmiku. Od dzisiaj przez najbliższe, nie wiem, pięć dziesięć dni będę podawał, jakie mam makro po adaptacji. Co się u mnie zmieniło, dam na początku, zrzut yy, screena dam. Słownie powiem tak, zwiększyłem białko mniej więcej na jeden, dwa, jeden, trzy gramy na kilogram masy ciała, tak mniej więcej to jest, myślę, że jeden, dwa. Z czasem zwiększę je do dwóch, ale to w ciągu dwóch miesięcy, może trzech miesięcy, więc na razie przez najbliższy miesiąc myślę, że będzie takie makro. Tłuszcze, wiadomo, yy, zmniejszyły się kosztem białka, białko urosło, tłuszcze zmniejszyły się, węgle zostały te same, zostało pięć procent węglowodanów. Yy, więc tak, dzisiaj yy, wrzucam pierwszy filmik i to będzie na takiej samej zasadzie, że będę dzień wcześniej wrzucał makro na poprzedni dzień, co będzie. Więc oglądajcie, do następnego, cześć Wam!